Zachęcamy do pomocy Nikodemowi. Saunarium już po inauguracji. Garść informacji o Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Katowicach. Sprawdzamy, co miasto i powiat oferują dla najmłodszych. Przedstawiciele gmin w Funduszu Ochrony Środowiska. Dzień dobry, witam Państwa we wtorek, 11 lutego. Joanna Jędraszczyk-Kałwak. Zaczynamy Wiadomości Raciborskie. Przed nami czas rozliczeń z Urzędem Skarbowym. Jest to także okazja do pomocy, bo każdy podatnik może przekazać 1,5% podatku na cel charytatywny. Dziś zachęcamy do pomocy trzyletniemu mieszkańcowi Raciborza. U trzyletniego Nikodema z Raciborza zdiagnozowano rzadką chorobę genetyczną, miotonię Thomsena, która dotyczy mięśni poprzecznie prążkowanych szkieletowych. W praktyce, w późniejszym stadium choroby oznacza to zanik mięśni kończyn dolnych, opadanie powiek, sztywność mięśni i osłabienie mięśni oddechowych. Nie ma sposobu na całkowite wyleczenie. Stosuje się leki objawowe opóźniające jej postęp. Dodatkowo u chłopca zdiagnozowano także autyzm, niedosłuch i wykryto zmiany w tarczycy. Na co dzień chłopiec jest radosnym przedszkolakiem, ma trójkę rodzeństwa i kochających rodziców, którzy walczą o poprawę jego stanu zdrowia. Na portalu siepomaga.pl prowadzona jest zbiórka na rzecz Nikodema. Można także przekazać 1,5% podatku na rzecz Nikodema. Pomaga w tym Fundacja Serce dla Maluszka. W zeznaniu podatkowym wystarczy podać numer KRS organizacji oraz wskazać cel szczegółowy. W tym wypadku zadeklarować przekazanie 1,5% podatku dla Nikodema Wziątka. Zachęcamy też Państwa do odwiedzenia portalu Facebook. Tam założona została grupa o nazwie Pomagamy Nikosiowi, na której odbywają się licytacje, a dochód z nich uzyskiwany przekazywany jest na wsparcie leczenia Nikodema. Wśród przedmiotów można znaleźć perełki, jak choćby piłka z autografami zawodników Górnika Zabrze. W sobotę 8 lutego zainaugurowano działalność saunarium w Powiatowym Centrum Sportu. Pierwsi goście wzięli udział w ceremonii prowadzonej przez sauna mistrzynię. My natomiast odwiedziliśmy to miejsce tuż przed jego otwarciem i porozmawialiśmy z jego gospodarzami. Powiatowe Centrum Sportu powstało w 2018 roku na podstawach Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego. Zmiany te przyniosły szereg korzyści. Przede wszystkim, jak zapewnia starosta raciborski, miejsce to stało się otwarte dla wszystkich mieszkańców powiatu.
Dzisiaj chcieliśmy go Państwu zaproponować, pokazać naszym mieszkańcom powiatu, że warto przyjść do Powiatowego Centrum Sportu, warto przyjść odpocząć. Ten obiekt zyskał bardzo wiele funkcji.
Mówię też o tym dlatego, że większość z Państwa pamięta dawny Sokół. W 2018 roku podjąłem decyzję o likwidacji tamtej placówki i tak jak obiecałem mieszkańcom Raciborza i powiatu, że to miejsce będzie dalej tętniło życiem, to faktycznie się stało. Od tego czasu poprzez nową kadrę pojawiło się bardzo wiele zajęć. Zajęć atrakcyjnych dla naszych dzieci i młodzieży. Pojawiły się nowe formy ruchu, ale najważniejsze, że obiekt jest otwarty. Właśnie w weekendy, w święta, w wakacje, w ferie ten obiekt żyje i młodzież może z tego obiektu korzystać. My jako powiat stawiamy na rozwój. Jesteśmy brani za takiego jakiegoś lidera w tym naszym regionie, więc chcemy to kontynuować. Stąd pomysł na zwiększenie atrakcyjności obiektu i to faktycznie się dzieje. Dzisiaj Powiatowe Centrum Sportu to ponad 700 wychowanków, którzy korzystają z tej oferty w różnym wieku. Mamy seniorów, mamy dzieci, mamy młodzież, a saunarium, które oczywiście kierowane jest do odpowiedniej grupy społecznej, również ma stworzyć kolejną możliwość zachęty do właśnie takiego aktywnego wypoczynku w naszym PCS-ie.
Saunarium to najnowsza inwestycja w Powiatowym Centrum Sportu, ale należy pamiętać, że nie jest zupełną nowością.
To miejsce tutaj już było. Kilkanaście lat było zamknięte. Niestety z powodu braków środków finansowych nigdy nie można było go otworzyć. Postanowiliśmy wspólnie ze świetną załogą właśnie PCS-u, aby na nowo odtworzyć to miejsce i dzisiaj chcieliśmy go Państwu zaproponować, pokazać naszym mieszkańcom powiatu, że warto przyjść do Powiatowego Centrum Sportu, warto przyjść odpocząć.
Powiat raciborski sfinansował to przedsięwzięcie i ma ono przez kolejne 20, 30 może lat, czyli tak jak poprzedniczka, służyć i naszym klientom, dlatego że liczymy przede wszystkim, że pierwszymi odwiedzającymi nasze saunarium będą nasi klienci. Nie ma nic lepszego niż po treningu pójść troszeczkę wypocząć.
Saunowanie jest również jedną z form odnowy biologicznej, dlatego ja liczę na to, że też gdzieś i kluby z nami będą współpracowały sportowe i będą korzystały z tego typu właśnie pomieszczenia, więc już dziś serdecznie zapraszamy.
A pierwsi goście z zaproszenia skorzystali 8 lutego. Saunarium zostało otwarte ceremonią saunową prowadzoną przez jedną z najlepszych i najbardziej utytułowanych saunamistrzyń w Polsce, Dominikę Szołtysek.
Frekwencja jest naprawdę zdumiewająca, nawet się nie spodziewaliśmy. Sauna oczywiście ma swoje gdzieś ograniczenia, około 20 osób jednorazowo się mieści, natomiast zgłoszeń było grubo ponad 60, także już myślimy, jak to rozplanować na przyszłe terminy. Także widać, że jest zapotrzebowanie i to jest fajne i to cieszy nas, że to akurat miejsce będzie spełniało tą funkcję.
Ale nie każdy musi przecież brać udział w ceremoniach. Jak zapewniają gospodarze tego miejsca, w saunarium każdy znajdzie coś dla siebie.
Mamy w tej ofercie i saunę parową, i saunę fińską, i basen z zimną wodą, i wypoczywalnię, więc jest szansa na to, że można tutaj spędzić kilka godzin.
Ale przede wszystkim można to zrobić grupowo, bo liczymy także na klientów grupowych, czyli na przykład drużyny sportowe albo firmy, które chciałyby sobie tutaj to wynająć na kilka godzin i zrobić integracyjną imprezę firmową i na klientów indywidualnych.
Najczęściej w saunach dochodzi do tego, że chłodzimy się pod prysznicem. Oczywiście taka funkcja też jest możliwa, ale tutaj został zrewitalizowany ten mały basenik, gdzie podczas posaunowaniu można oczywiście w tej zimnej wodzie się schłodzić. Myślę, że jest bardzo atrakcyjne, bardzo nowoczesne, strefa relaksu, Powiatowe Centrum Sportu, saunarium. Zapraszamy.
Szczegóły dotyczące godzin otwarcia oraz cen biletów dostępne są na stronach internetowych Powiatu Raciborskiego oraz Powiatowego Centrum Sportu. 11 lutego obchodzimy Europejski Dzień Numeru Alarmowego. Połączenia wykonywane na numer alarmowy 112 z terenu województwa śląskiego są obsługiwane przez operatorów numerów alarmowych w Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Katowicach. Numer alarmowy 112 służy do informowania o wystąpieniu lub podejrzeniu wystąpienia nagłego zagrożenia dla życia, zdrowia, mienia, środowiska, bezpieczeństwa i porządku publicznego. W kraju funkcjonuje 17 centrów powiadamiania ratunkowego, po jednym w każdym mieście wojewódzkim oraz w Radomiu. Połączenia wykonywane z terenu województwa śląskiego obsługiwane są w Katowicach. Wojewoda śląski poinformował, że w 2024 roku Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Katowicach obsłużyło ponad 1 650 000 zgłoszeń, co daje ponad 4,5 tysiąca zgłoszeń na dobę. Najwięcej zgłoszeń było rejestrowanych między godziną 14 a 19 w miesiącach wakacyjnych oraz w piątki i soboty. Średni czas oczekiwania dzwoniącego na odbiór połączenia wynosił 9,3 sekundy. Niestety operatorzy numeru alarmowego wciąż odbierają zgłoszenia fałszywe. W ubiegłym roku około 40% wszystkich połączeń zostało zakwalifikowanych jako niezasadne, które nie wymagały interwencji służb. Centrum Powiadamiania Ratunkowego to także aplikacja mobilna Alarm 112 dla osób głuchych. Umożliwia ona przekazanie zgłoszenia alarmowego do Centrum Powiadamiania Ratunkowego przez osoby, które nie mogą wykonać połączenia głosowego. Dodatkowo system pozwala na obsługę zgłoszeń typu e-call z urządzeń montowanych w pojazdach w ramach ogólnoeuropejskiego systemu szybkiego powiadamiania o wypadkach drogowych oraz zagranicznych w ramach Europejskiego Stowarzyszenia Numeru Alarmowego 112, co oznacza, że każda osoba przebywająca na terenie Polski, mając informację o poszkodowanym w innym kraju objętym zasięgiem Europejskiego Stowarzyszenia, który znajduje się w stanie nagłego zagrożenia życia lub zdrowia, może szybko wezwać pomoc. W Europejskim Dniu Numeru 112 pamiętajmy, aby z rozwagą zgłaszać zdarzenia. Zanim zadzwonisz na numer alarmowy 112, upewnij się, że zgłoszenie jest alarmowe, a więc wystąpiło nagłe zagrożenie wymagające interwencji służb ratunkowych. Ustal także lokalizację zdarzenia, liczbę osób poszkodowanych, o ile takie występują, a przede wszystkim znajdź ciche i bezpieczne miejsce, by móc przeprowadzić rozmowę z operatorem.
17 lutego rozpoczną się ferie zimowe w województwie śląskim. Jak każdego roku, zarówno w mieście, jak i powiecie przygotowano ofertę dla dzieci i młodzieży. Ferie zimowe to czas odpoczynku od szkoły. Na wyjazd jednak nie każdy może sobie pozwolić. Co zatem mają robić dzieci? Korzystać z ofert samorządów.
Po raz trzeci ferie w powiecie, wspaniała akcja dotycząca wszystkich gmin naszego powiatu poprzez nasze trzy jednostki, Powiatowe Centrum Sportu, Zamek Piastowski i Młodzieżowy Dom Kultury. Zapraszam do odwiedzenia stron internetowych, bo będzie się bardzo dużo działo. Wyciągamy młodzież, wyciągamy dorosłych z tych domów, tak żeby aktywnie spędzić czas w naszym powiecie.
A jeśli aktywnie, to Powiatowe Centrum Sportu. Tu przez 2 tygodnie kilkadziesiąt najróżniejszych aktywności.
Będzie tenis stołowy, będzie badminton, będzie koszykówka, siatkówka, 2 na 2 lub 3 na 3. Będzie dart. Zaczynamy już od walentynkowego spotkania 16 w niedzielę. Turniej darta. Będzie strzelectwo pneumatyczne i zawody, i warsztaty. Będzie wspinaczka, więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie i duży, i mały.
Podobnie w Młodzieżowym Domu Kultury. Tu dla dzieci i młodzieży przygotowano warsztaty wokalne, zajęcia z emisji głosu, taniec towarzyski, zajęcia plastyczne i ceramiczne oraz szeroko pojęte rękodzieło. Zamek Piastowski natomiast w ferie zadebiutuje nowymi ekspozycjami.
Początek roku to jest intensywne prace związane z rozbudową edukatorium, czyli tej części edukacyjnej, która towarzyszy naszym wystawom. Więc komnata kanonika, komnata loży, komnata straży, myślę, że zdążymy jeszcze z komnatą Indiego, to są odkrycia archeologiczne, czyli ta cała ścieżka edukacyjna, jaka pojawia się, jest na zamku, jest stale rozbudowywana i ferie już można z tego korzystać. Kolejny weekend to zwiedzanie w języku angielskim. Chcemy wprowadzić troszkę takiego klimatu wiktoriańskiego, angielskiego, żeby rodzice z dziećmi mogli też sprawdzić, jaki poziom językowy te dzieci mają, przygotować się może na zwiedzanie różnych krajów, na wyjazdy wakacyjne i no, co weekend różne takie właśnie dodatkowe popołudniowe w formacie takiego Family Kids się na zamku będą pojawiały.
Zmieni się także cennik. Bilety umożliwiające zwiedzanie wystawy multimedialnej będą tańsze. Warto jednak pamiętać, że w kolejnych 2 tygodniach Zamek Piastowski będzie się mierzył ze zwiększonym ruchem turystycznym. Ferie przecież rozpoczynają się w całym województwie. Oferta powiatu jest bogata, a to nie koniec, bo także miasto przygotowało atrakcje dla dzieci.
My przy naszym w końcu nie największym budżecie jednak staramy się, żeby można było zaproponować naszej młodzieży na tyle atrakcyjne jakieś punkty programu, które spowodują, że Te ferie nie tyle będą tylko czasem wolnym, ale też takim spędzonym w pożyteczny sposób. No i też gdzieś tam jakieś elementy edukacyjne w tym wszystkim też oczywiście istnieją.
W działania zaangażowano miejskie jednostki. Raciborskie Centrum Kultury zaprasza na warsztaty artystyczne, rysunek, malarstwo, taniec i ceramikę. Większość zajęć skierowanych jest do dzieci od 7 roku życia. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna zaprasza na królewskie ferie. Dzieci dowiedzą się, jakie były ulubione zabawy mieszkańców zamku, poznają magiczne insygnia i wezmą udział w królewskim balu karnawałowym. Zajęcia odbywać się będą w Bibliotece Głównej, ale także poszczególnych filiach. Muzeum zaprosi dzieci do świata zabawek. Podczas warsztatów uczniowie stworzą własne szmaciane zabawki oraz zwiedzą wystawę pod tytułem Zabawki naszych dziadków. Ferie w mieście to także strefa odkrywania wyobraźni aktywności. W Sowie dzieci zapoznają się z działalnością ważnych dla nauki postaci Mikołajem Kopernikiem czy Albertem Einsteinem. Atrakcyjną ofertę przedstawił także Ośrodek Sportu i Rekreacji. Uczniowie raciborskich szkół podstawowych mogą bezpłatnie korzystać z pływalni H2O Strug, kręgielni przyzamkowej i tenisa stołowego przy ulicy Łąkowej. Oprócz tego przygoda z nurkowaniem, deski SUP i wielki bal karnawałowy w arenie Rafako. W ramach akcji Zima także Miejski Klub Zapaśniczy organizuje zajęcia dla dzieci. W pierwszym tygodniu ferii uczniowie mogą wziąć udział w grach i zabawach na macie oraz Nerf Arenie. Szczegółów dotyczących ofert poszczególnych jednostek należy szukać bezpośrednio na ich stronach internetowych. Pamiętajmy, że na większość zajęć trzeba zapisać dzieci wcześniej. Kilka dni temu Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zaprosił przedstawicieli samorządów do udziału w spotkaniu edukacyjno-szkoleniowym. Dzięki temu kolejne jednostki będą mogły realizować ekologiczne inwestycje. 6 lutego w siedzibie Radia M odbyło się spotkanie edukacyjno-szkoleniowe dla przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego z zakresu gospodarki wodno-ściekowej i gospodarki obiegu zamkniętego. To kolejna inicjatywa w ramach działań realizowanych z projektem doradztwa energetycznego.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach w związku z realizacją nowej strategii na lata 2025-2028 tak naprawdę wychodzi z informacją, komunikując, szkoląc, przedstawiając programy, które będą realizowane w poszczególnych latach.
Mamy 5 różnych działań związanych właśnie z gospodarką o obiegu zamkniętym, ale także z adaptacją do zmian klimatu. I tutaj taki program jak Błękitno-Zielona Infrastruktura, też znany gminą, ale tutaj też zostanie on przedstawiony. Mamy tutaj też program dotyczący zbierania odpadów zawierających azbest na terenie gminy i programy związane właśnie z gospodarką ściekową poza aglomeracją.
Programy, o których opowiedziano podczas spotkania, skierowane są do jednostek samorządu terytorialnego, podległych im spółek oraz przedsiębiorców. Każdy z nich ma ustaloną alokację środków i zasady dotyczące finansowania.
W większości mamy do czynienia z dotacjami i z pożyczkami umarzalnymi i są to dotacje na poziomie 50% kosztów kwalifikowanych.
Ponadto jednostki samorządu terytorialnego mogą liczyć na pożyczki nieumarzalne, które można zaciągnąć na 100% kosztów kwalifikowanych.
O środki możemy aplikować, składając wniosek do Wojewódzkiego Funduszu w wersji papierowej, bądź przez ePUAP, bądź przez e-doręczenie.
Chcemy rozmawiać z samorządami, chcemy rozmawiać z ich związkami, spółkami, aby jak najbardziej, jak najlepiej, jak najefektywniej wykorzystywać te środki, oczywiście z korzyścią dla mieszkańców województwa śląskiego.
Omówione 6 lutego programy to jednak nie koniec działań Katowickiego Funduszu na ten rok. Prezes Mateusz Pindel zapowiada wiele inicjatyw, które wspierać będą poprawę stanu śląskiego środowiska.
My jako Wojewódzki Fundusz bardzo dużo programów będziemy ogłaszać. Tak naprawdę kwestia adaptacji do zmian klimatu, kwestia ochrony powierzchni ziemi, ochrony wód to jest drugi z takich najważniejszych filarów nowej strategii. Na ten cel właśnie we wspomnianych przeze mnie 4 latach przeznaczymy kwotę blisko 300 milionów złotych. Również nie zapominamy o zapobieganiu poważnym zagrożeniom środowiskowym, nie zapominamy o edukacji ekologicznej, bardzo ważnej z punktu widzenia naszego zarządu, bo wiemy, że im więcej tutaj kwestii edukacyjnych wśród najmłodszych mieszkańców naszego województwa, no tym lepiej i mamy nadzieję, że po prostu ta wiedza odnośnie poprawiania jakości środowiska na terenie naszego województwa będzie stale rosła. Mamy tak naprawdę już zamknięty pierwszy etap zielonych pracowni projektów. Obecnie trwa ocena. Od marca będą mogły placówki oświatowe, organy prowadzące placówki składać już wnioski na utworzenie zielonych pracowni. Już został również ogłoszony program komplementarny ekopracowni pod chmurką na zewnątrz. Mamy wiele też programów już przygotowanych, które będziemy w niedługim czasie ogłaszać.
A wszystkie te bieżące ogłoszenia zbierane są w jednym miejscu i dostępne dla każdego, by żaden beneficjent nie przeoczył możliwości wnioskowania o pieniądze na swoją ekoinicjatywę.
Na naszej stronie internetowej, nowej odsłonie naszej strony internetowej jest harmonogram naboru wniosków po raz pierwszy w historii funduszu. Każda grupa beneficjentów, czy to samorządy, czy to organizacje pozarządowe, czy też związki, przedsiębiorcy, tak naprawdę wiedzą, w którym momencie będzie jaki program ogłaszany, mogą się do tego przygotować.
Mamy także komórkę doradców energetycznych, która, że tak powiem, wspomaga beneficjentów programów właśnie w okresie przed złożeniem wniosku o dofinansowanie, ale także wspiera wszystkich beneficjentów w trakcie już aplikacji.
Przede wszystkim przedstawienie regulaminów naborów, tak, co w danym programie, na co środki będą przeznaczane, jaki poziom dofinansowania, jaka grupa beneficjentów. I również będą poruszone tematy, bo jeżeli mówimy o przedsiębiorstwach gminnych, czy to spółkach, odnośnie zabezpieczeń, również jeżeli wchodzą nam tutaj kwestie montażu finansowego w formie pożyczek. Tak naprawdę najpotrzebniejsza wiedza dla samorządów, dla spółek, ażeby, tak jak mówię, ten proces od przygotowania wniosku przez później, czy to uzupełnienia, czy do podpisania umowy i samej realizacji był jak najbardziej najefektywniej wykorzystany i jak najszybciej.
Władze funduszu planują także kolejne spotkania dla potencjalnych beneficjentów. Mają one na celu przedstawienie oferty i przekonanie, że wnioskowanie o środki możliwe jest dla każdego. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę. W dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko. Na kolejne pełne wydanie Wiadomości Raciborskich zapraszam Państwa w piątek. A już teraz wyemitujemy także wiadomości dla osób niesłyszących i powiatowy serwis informacyjny. Do zobaczenia.